Pojedała, no. A ten slot ma jeszcze dać. Operatora dzisiaj zapłaciła fajnie. Ej, osiem spinów. Dwa wilder. No teraz rudego dawaj, teraz rudego dawaj tutaj. Gdzie jest rudy, ja się pytam. Jak go potrzeba, to go, to go nie ma. Rudy! Dobra, jest. Kurwa, mamy Retigera. pięć spinów, dziesięć spinów. dziesięć spinów na Retigerze. Nie ma linii, nie ma i tak linii. Najlepszy symbol, najlepszy symbol połączony. Tutaj, dawaj tutaj jeszcze jednego, proszę cię. Razy dwa. Się kurwa dzieje, się dzieje powoli. Dawaj tutaj, proszę cię, sześć spinów, tutaj. Tu jednego. Pierdol, to jest i tak nic. czterysta pięćdziesiąt. Tutaj też może być. O! Kurwa mać, brakuje tu nam jednego. Tu albo tu. Tu albo tu. Trzy spiny, trzy spiny. Tu albo tu. Na środkowym reelu. tysiąc czterysta. Proszę cię. Tutaj albo tu. Jo! Co tu się kurwa dzieje? Daj mnie proszę tutaj. Ja pierdolę, co tu się kurwa dzieje? Razy trzy, razy trzy, dwa, razy dwa, razy dwa. Osiem tysięcy! Dawaj go kurwa tutaj. Nie. Piętnaście? I co kurwa mać? I co kurwa? <laughs> Dwadzieścia jeden.